Witaj ponownie. Jak już mówiłem, MiastoSzkolen jest olbrzymim projektem edukacyjnym zrzeszającym najlepszych trenerów e-biznesu i marketingu internetowego w Polsce. Już niebawem będziesz mógł brać udział w ich szkoleniach. To jednak nie koniec dobrych wiadomości dla Ciebie. Już podczas tej prezentacji dowiesz się, w jaki sposób możesz budować swój stały, comiesięczny dochód za pomocą abonamentowego programu partnerskiego Miasta Szkoleń. To prawdziwa rewolucja na polskim rynku wśród programów partnerskich. Zaczynajmy. W dzisiejszych czasach, by uczestniczyć w ciekawym szkoleniu organizowanym na żywo, nie musimy wcale wychodzić z naszego domu. Możemy siedzieć wygodnie w naszym ulubionym fotelu przed ekranem własnego komputera, popijać gorącą kawkę i słuchać, co takiego dany prelegent ma nam do powiedzenia. Takie rozwiązanie jest możliwe dzięki wirtualnym pokojom do wideokonferencji. Takie wirtualne spotkania możemy organizować dla pięciuset, tysiąca, w sumie dla nieograniczonej liczby osób. Takie wirtualne spotkania testowaliśmy w ramach grupy marketingowej F F dwadzieścia cztery, której jestem współtwórcą, przez prawie rok. Świetnie nam się to sprawdziło. Dzięki webinarom oszczędzamy nasz czas. Po prostu na przykład o godzinie dwudziestej włączamy komputer, jesteśmy na takim wirtualnym szkoleniu. Oszczędzamy nasze pieniądze, nie musimy dojeżdżać na przykład do Warszawy czy Krakowa, aby znaleźć się na takim szkoleniu. I właśnie takie spotkania będziemy organizować w ramach projektu MiastoSzkolen, tyle że z najlepszymi trenerami e-biznesu i marketingu internetowego. Oczywiście to jeszcze nie koniec. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Samą misją Miasta Szkoleń jest zapewnienie wszystkim zainteresowanym osobom najlepszą edukację z zakresu e-biznesu i marketingu internetowego. Jednym słowem, chcemy rozpropagować w Polsce ideę zarabiania poprzez wykorzystanie internetu. MiastoSzkolen to bardzo dynamicznie rozwijający się portal, świetnie dopasowujący się do wymagań rynku. Przede wszystkim stawiamy w nim jednak na praktykę. Dlatego też zebraliśmy z rynku wszystkich najlepszych trenerów e-biznesu i marketingu internetowego, mających naprawdę niezłe wyniki w tym, co robią. Oczywiście to nie są wszyscy. W tym momencie cały czas negocjujemy z kolejnymi.
Mówiliśmy już sobie o wideokonferencjach, jednak to tylko jeden z elementów w mieście szkoleń. W ramach projektu zapewniamy dostęp do zamkniętego forum dyskusyjnego, stworzonego specjalnie dla społeczności ludzi, którzy chcą zajmować się e-biznesem. Techniczne rozwiązania pewnych problemów, zagadnień, które będą poruszane na szkoleniach, będziemy przedstawiać w osobnych nagraniach jako bonus do danego szkolenia. Ponadto każdy z członków Miasta Szkoleń będzie mógł dyskutować, zadawać pytania, tak by jak najwięcej skorzystał z tego portalu i wiedzy ekspertów. Na najciekawsze pytania będą odpowiadać specjaliści, na przykład w formie panelu eksperckiego jako dodatkowe wideo. Wszystkie te rzeczy będą dostępne w ramach abonamentu. Oczywiście to dopiero początek. Tak jak już mówiłem, Miasto Szkoleń jest bardzo dynamiczne i będzie stale rozwijane, tak by jak najlepiej dopasować się do surowych warunków panujących na rynku. Oficjalny start platformy odbędzie się piętnastego czerwca. W tej chwili znajdujemy się w ramach wielkiego launchu, który, jeśli oczywiście się postarasz, może podreperować Twój budżet. Dodatkowo bowiem Miasto Szkoleń oferuje każdemu stały, comiesięczny dochód w ramach abonamentowego programu partnerskiego. Zapewne myślisz sobie teraz, jak to każdy może zarobić i to w jednej z najlepszych nisz, jaką jest zarabianie? Dlaczego? Oczywiście na samym początku planowaliśmy rozróżnienie partner a klient. Jednak ze względu na formę i tematykę portalu stwierdziliśmy, że zmienimy standardowe warunki gry. Dlaczego tylko trenerzy mają zarabiać w mieście szkoleń pieniądze? Dlaczego tylko oni mają spijać całą śmietankę? Przecież stawiamy przede wszystkim na praktykę. Jeśli chcesz zarabiać poważne pieniądze za pomocą internetu, musisz nauczyć się podstaw promocji. Obojętnie, czy będziesz się tym zajmował sam, czy też zlecał to na przykład pracownikowi. Musisz przezwyciężyć swój strach przed sprzedawaniem innych swoich produktów, pomysłów czy idei. Musisz opuścić swoją strefę komfortu. Jednak tylko i wyłącznie słuchając, co dany trener mówi, siedząc i kiwając głową, nigdy do niczego nie dojdziesz we biznesie. Praktyka to to, co jest Ci potrzebne. Dlatego też w mieście szkoleń będziesz mógł się wykazać. Jeśli zechcesz, będziesz mógł zarobić, polecając platformę innym. Dzięki specjalnym filmom instruktażowym i specjalnym szkoleniom dla partnerów, nawet największy laik opanuje podstawy i zrobi te pierwsze, tak ważne kroki w swój własny biznes w internecie. Mamy w naszym panelu eksperckim między innymi Lecha Baczyńskiego, znanego jako Fioletowy Partner. Lech jest w ścisłej czołówce najlepszych partnerów w programach partnerskich. Razem z naszym menadżerem programu partnerskiego Maciejem Mazurem już myślą, jak zapewnić Ci najlepszą edukację partnerską.
Abonamentowy program partnerski to rewolucja na rynku. W zwykłym programie partnerskim jest tak, że otrzymujesz jednorazową prowizję za pierwszy zakup klienta. Za każdy kolejny zakup dostajesz tak zwaną wieczną prowizję, zazwyczaj kilka procent od ceny produktu. Prowizje te są zwykle bardzo niskie. W zwykłym programie partnerskim prowizję otrzymujemy także z dwóch poziomów: za własne polecenia i polecenia osób poleconych. Abonamentowy program partnerski MiastoSzkolen wyprzedza konkurencję na każdym kroku. Prowizję dostajesz bowiem stałe co miesiąc za każdego poleconego klienta. Poziomów, z których otrzymujemy prowizję, jest sześć zamiast dwóch, by zwiększyć spektrum naszego oddziaływania. Oczywiście największe prowizje dostajemy za własne polecenia, za własną pracę. Mamy tutaj nieograniczoną możliwość stałego zarobku. No właśnie, a ile możesz zarobić? W mieście szkoleń aż sześćdziesiąt procent ceny netto przeznaczamy na prowizję dla partnerów. Tutaj znów abonamentowy program partnerski MiastoSzkolen bije rywali o głowę. Jeżeli przykładowo abonament miesięczny w platformie będzie wynosił sto złotych netto, to sześćdziesiąt złotych będzie przeznaczane na prowizję dla partnerów. To zdecydowanie najlepsze warunki, jakie daje jakikolwiek program partnerski w Polsce. W tej chwili jesteśmy w wielkiej fazie wielkiego launchu naszej platformy. Przez cały miesiąc każdy będzie mógł się zapisać do platformy kompletnie za darmo. Zadbaj o to, by zapisał się z Twoim linkiem referencyjnym. Linki znajdują się w zakładce Materiały promocyjne, linki partnerskie. W tej chwili masz ułatwione zadanie. Wystarczy, że skierujesz zainteresowane osoby na nasz blog ze swoim linkiem polecającym. Jeśli taka osoba zapisze się i jeśli skorzysta później z naszej opcji abonamentowej, będziesz otrzymywał co miesiąc stałe prowizje partnerskie. Teraz przez miesiąc z okazji rychłego otwarcia naszej platformy będziemy organizować dla wszystkich członków naszej społeczności konkursy z cennymi nagrodami, zapoznania z naszymi trenerami, a może nawet mini szkolenia. Koniecznie kliknij lubię to na naszym fanpage'u, bowiem wiele akcji promocyjnych będzie się odbywać właśnie za pomocą Facebooka. Jeśli masz jakieś pytania, kontaktuj się z naszym menadżerem programu partnerskiego Maciejem Mazurem. Jeśli chcesz zarabiać, a nie masz pojęcia, o czym mówiłem, spokojnie. Przejrzyj nasz panel. Maciej przygotował dla Ciebie filmy instruktażowe, które powiedzą Ci, jak zacząć. Ucz się od najlepszych i zarabiaj, bo naprawdę warto. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, Marek Olejniczak, koordynator projektu MiastoSzkolen.